W którym i tak jest jej pozbawiony. Uśmiech. Proszę bardzo. Co to za emotka? No piękna, nie? Zarąbista. Nie wiem, czy sobie jakiegoś kucyka nie zrobimy, czy czegoś. Bo ja tak średnio dzisiaj w rozpuszczonych, tak szczerze. W sensie, po pierwsze mi niewygodnie. Dzięki, Siusiak, za odstęp. <laughs> Dzięki za serduszko.
To, tylko temu wiem, że to jest por. A ty co, myszko? Co się tutaj o- oglądasz? Aha, ona jeszcze kręciła porem? Nie wychodzi mi to.
Koleżanka z Chin. Z Chin przez samo H.
Tak? Chiny się pisze przez samo H?
Nie, no tutaj zobaczyłam, że
A, myślałem- Myślałem, że on to napisał Chiny przez samo H.
Szczecinek to wieś.
Nie, no nie, nie przesadzałem.
W. Pandziarz nie jest tyle K F C. W nawiasie Angela kazała na streamie. Pandziarz nie jest tyle K F C. Ja pierdolę. Eee, co mogę powiedzieć? Jest to przykre. Przyk-, yy, przykra jest może nawet bym nie powiedział to ta akcja, tylko przykra jest ignorancja, jaka jest na tym świecie, szanowni państwo, gdyż każdy powinien wiedzieć, że ja K F C od miesiąca nie tknąłem, ponieważ po K F C jest sra.
To na chwilę tak migało, ale się okazało, że lampa miga, nie? Bo ogólnie to wygląda tak. Zapierdolę was, kurwa! Rozumiesz? Telefonem? Gdzie, kurwa? Gdzie telefonem ja ci mam świecić? Dzisiaj sobie zagramy w grę. Zagramy sobie w grę, kurwa! Czy podejmiesz się wyzwania? Drogi przywoływaczu?
Mama w łazience mi przebijała drugą dziurkę. No. Ja mówię, mamo, chciałabym drugą dziurkę. Mama mówi, spoko. I wzięłyśmy ziemniaka.
Chyba i ma.
Dokładnie wiem, gdzie jesteście.
Stasiek! Nie, Ola, co ty robisz?
Na trasie, kumasz?
Zaproponuj Samirowi, żeby on był D J-em na trasie.
<laughs> Mordo, mam takiego D J-a, że będzie rozpierdol.
<laughs> Nie pan zwiedzać?
No i dobrze, niech się uczy. O. Drop roku. <laughs> Rozpierdol.
Nie mogę się doczekać, jak jutro ładuję sobie dziesięć jaj do ryja. I kry...
Tylko wtyczkę musisz mieć silni, ja jestem kurwa po informatykum technicznym.
O kurwa mać!
Widziałem, że wychodziłeś przy moim numerze na walkę, pozdro.
Pozdro, człowieku! No, no way, Quebo spotkałem! No way! No way, spotkałem Quebo i mi zbił piątkę! Co jest grane? Czekaj, Kasia, kurwa, Quebo spotkałem, co, pociąg jest? Halo? Kurwa, chuj w ten bilet.
Dobra, idziemy. Ja idę hopsi. Jak chcecie, to siedźcie. Ja idę już hopsi.
Aha.
Nom.
Aha.
Nom. Nie, bo zmęczona jestem.
To hopsi.
Dzisiaj.
No dobrze, dobrze. Dobrej nocki.
I dobrej nocki, smacznego jajka, wesołych świąt i najedźcie się jutro na śniadanku pysznym.
Dobrej nocki. Wzajemnie.
No. I mokrego dnia.
Dzięki, ty też.
A dzięki.
Wzajemnie, nawzajem.
A, <laughs> No, no.
O, mega skill.
Ej, czemu ty to wygrywasz?
To mam przegrać?
No, mieliśmy grać pod remis. No nie uciekaj, no! Dobrze. Ty.
Ej, bo on tego nie defuje. Ej,
Nie! What?
Przepraszam bardzo, ma pani może chusteczkę do nosa, żeby wysmarkać się?
Zaraz przyjdę.
Dobra, jasne. O.
Ja tak nie słyszę teraz.
Ma pani może chusteczkę, do, żeby nos wysmarkać? Się znajdzie jedna? Jeśli mógł prosić? Dobra.
Noszę, noszę, a niekiedy nie mam.
Bo kurczę, katar nie dopadł teraz i...
Jest.
Jest? O, tak jakbym jedną mógł prosić, to bym bardzo wdzięczny.
Nie, ja dam panu tak.
Nie, nie.
Nie, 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 to się przyda, nie pan.
No, no. No jak? No jest, nie no.
Dobrze, mam w domu pełno.
No, dziękuję.
Fikołek dla widza, im szybciej to zrobię, tym szybciej po prostu o tym zapomnimy wszyscy. Ja usuwam to z koła i potem kręcę jeszcze raz. Okej. Trzy, cztery. A, boję się mega. <laughs> Dobra, jest git. Usuwamy to z koła. Nie wiem, kto wymyślił tę pojebaną nagrodę, serio.
Jak na dwudziestotrzyletnią dziewczynę wygląda na osiemnaście, tak szczerze? No, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Cieszę się w takim razie, że wyglądam dość młodo, proszę bardzo. Moi drodzy, tak to działa, jak się kremu nawilżającego używa. <laughs> Dziękuję, Rex.
Wesołych świąt. A, popatrz, rzeczywiście. Dwie godziny temu. No to rzeczywiście, jak dwie godziny czekałeś, to rzeczywiście nie strasz, co? Hejka, miłego dnia. Dziękuję. Wesołych świąt. Nie zignorowałam, jestem ateistką, nie obchodzę. Pozdro. Widzisz, widzisz.
Zaczęliśmy rozmawiać o osobach głuchoniemych i w ogóle, że podobno bardzo śmiesznie wygląda, jak kłócą się osoby głuchonieme. Obie, wiecie, że oni tam napieprzają tymi, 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 tymi gestami i wszystkim. I że w sumie bardzo łatwo jest zatrzymać tą kłótnię. No i wystarczy im tylko zgasić światło.
Ja nie wiem, skąd to się bierze w społeczeństwie. Mówię, no nie, nie, nie wiem. No ja tego nie jestem w stanie zrozumieć. Może jestem troszeczkę inny, może ten, ale, ale mówię. No ja mam, ja mam coś takiego, że ja, ja każdemu życzę jak najlepiej i nawet tak jak wam zawsze powtarzam, żebyście spełniali swoje marzenia, walczyli o swoje i tak dalej. Możecie mówić, że to jest jakiś jebany populizm i tak dalej, że wam nawijam makaron na uszy. Ale według mnie trzeba mieć takie myślenie, no. Trzeba mieć takie myślenie. Jak nikomu nie robicie krzywdy yy, i normalnie to wszystko zarabiacie i, i się rozwijacie, idziecie do przodu, to ja zawsze życzę wszystkim jak najlepiej. Dlatego widzowie, pamiętajcie zawsze jedna najważniejsza rzecz. Finalne przesłanie do was. Nigdy, ale to przenigdy nie przejmujcie się zdaniem osób, które nic nie wnoszą do waszego życia. To jest najważniejsza moja zasada życiowa. Nigdy nie przejmujcie się nic. Wiecie, czym ja bym się mógł przejąć? Jakby mi na przykład, nie wiem, Peira, Exen, Chrisix, mister Chris napisali wiadomość prywatną: Dawid, wiesz co? Oglądam cię od początku i widzę, że to, co jest teraz, to no niestety, chłopaku, już nie da się ciebie oglądać, coś takiego. Wtedy bym siadł i bym rzeczywiście pomyślał nad sobą.
No teraz wyglądam, jak mi ktoś toporem zajebał, no.
Jest źle, widzowie, jest kurwa źle.
Tam wie pani może, gdzie jest metro?
E, tak, za tobą. Tam masz zejście.
Ale, ta, ale żeby jechać do centrum.
E, no to e, chyba tam, tamtędy. Ja tak nie jestem biegła, ale wydaje mi się...
A to daleko?
No nie, jeden przystanek.
Niedaleko.
Nie, blisko.
Dziękuję. Do widzenia. <laughs> Kurwa, ja mam dzisiaj głupawkę jak chuj.
Ten aparolog to ci tu jechał, co?
Kto porwie naszą mamę Amaję, zostanie zajebany. I nie będzie odwrotu. Po każdego wjadę, po każdego, do każdego budynku wejdę, każdą bazę przeszukam i każdego rozpierdolę za matkę. Nawet się łapy precz od niej. Ostrzegam was, łapy...
Ja pierdolę. Odleciało. No, czekajcie jeszcze chwilę i będę wam znać, kiedy będziecie
Się coś odjebało? Widziałem to. Zobacz, zobacz, zobacz. Dobra, przeanalizujmy. Ma patyk. Hear me out, hear me out. Wyrzuciła patyk. Nie ma, nie ma patyka w ręku i teraz go kopnie. Eee! Patyk w ręku! No gdzie, gdzie, gdzie kurwa patyk? Gdzie jest patyk, kurwa? W ręku dalej jest, widzę, co jest? Wyjebała go! Rozje...
Stream. Działa. Nie, nie.
To mega.
To się kurwa nie dzieje.
To mega, widziałeś, ile się zdążyłem ruszyć?
Elo.
Nie, nie, nie chciałam, Kamilka. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Dobra, lecę, trzymajcie się, hello. Trzymaj się.
Aha, nie no, lasik jeszcze.
Fajnie, nie, nie fajnie, nie fajnie. O kurwa.
O kurwa!
Nie, dobra. Co to ma być, kurwa? Co to ma być?
Co to ma być? Co to ma być?
Ja, aha.
Trójka nas została?
Ja
Trójka nas została.
O co chodzi?
O.
Sieta what? Że co? What a shit?
A kiedy granie, a nie znów jakiś problem damsko-męskie? Zamknij łeb. Ja sobie wyobrażam, przepraszam, że byłam taka... Nie, nie. Mm. Czemu taka trudna jest ta misja? Ja pierdzielę.
Mam Denisa.
Wow.
Debile!
Mam szefa, mam szefa.
Palą się, palą się. Na miniaturkę, rób mi zdjęcie.
Coś screena.
Ale to jebnie.
Czekaj, staj, staj. Czekaj, szybko, szybko, zanim się zjara. Dobra.
Ja, to mówię, ja
Czekaj, muszę jeszcze jedną złą foto złapać.
Oficjalny przekaz, jak tak będzie, to tak nie będzie.
O kurwa. Wiem, że wybuchnie.
Kitu, kurwa.
Wow, świetnie.
Ale kurwa Łukasz, proszę cię.
Sorry, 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 sorry. Sorry, sorry za drogi, kurwa.
Wyglądam jak streamerka żebrająca o, o kasę. You send money. Potrzebuję na maczę. W ogóle wiecie co, bo okazuje się, że macza jest bardzo droga. What the fuck, ja nie rozumiem co.
Wszystkiego dobrego.
Dzień dobry. Y, po, po, panowie tak stoją, ja tak widziałem już parę razy y, takie właśnie stanowisko. Mogę, mogę? Mogę? Y, to ja zapytałem tak w sumie z bomby, nie wiem tutaj, czy Świadkowie Jehowy to nie jest pewnego rodzaju sekta?
Nie, my się nie uważamy za sektę.
Okej. A za co się uważacie? Jeśli można zapytać.
Za zarejestrowaną religię w Polsce.
Okej. I czym się różni te od, od chrześcijaństwa, od katolicyzmu?
Od katolicyzmu Świadkowie Jehowy różnią się tym, że y, głównym źródłem informacji jest Pismo Święte.
Okej.
Na przykład na Biblia mówi o, o wskazówkach dotyczących też na przykład alkoholu.
No, i jakie są wskazówki dotyczące alkoholu?
Mówi o tym, że można spożywać, ale po trosze alkoholu. Na przykład, żeby nie nadużywać alkoholu.
Okej.
No, a czasami mnie się zdarzało.
Okej, a świad czy świadkowie Jehowy uznają Jezusa jako Mesjasza?
Tak.
Okej. Czyli tak jakby to, to po prostu różnicie się tym od katolików, że bardziej przestrzegacie Pisma Świętego po prostu i tak jakby bardziej je respektujecie.
Tak, Biblia bardzo wpływa na nasze życie, mocno.
Biegnę jak na skrzydłach, bo ryzyka kocham smak. Nie stój samotnie w pustym oknie, wezwij mnie, daj mi znać kimkolwiek. Czekaj blisko czy daleko, ja usłyszę twoje S O S. Jaki skip, ty jesteś nienormalny? Wyślij S M S-em, zadzwoń teraz. Totalnie hear me out. Nie zostanie sam. Totalnie. I dam z siebie wszystko, więc wołaj mnie, napisz lub dzwoń kimkolwiek.
No i jak jest?
Kod z adresem Kimkolwiek. Pitu, pitu. Dałabym na
Czy nie jeszcze, jeszcze są te śmierdzące czarne szkielety, no. No nienawidzę ich. I jeszcze są też strzelające szkielety. Póki jak mam shielda, to się nie boję, ale jak nie mam shielda, to szkielety są najgorsze na świecie. Jakie? No w Netherze jest. Chyba ty te dźwięki zamykane wydawała.
Zdaniem najlepszą taktyką do układania kawałków parówki na toście jest wzór z który wygląda następująco. Jest on najbardziej optymalny, jest on yy, najwygodniejszy do jedzenia, natomiast my jako już jesteśmy na platformie Twitch, będziemy musieli lekko naszą taktykę dzisiaj zedytować, yy, no bo wiadomo, nie chcemy tutaj yy, robić żadnych dram i tak dalej, więc my sobie to zedytujemy odrobinkę. Niestety, niestety jest jak jest.
No, a gdzie widziałeś?
Na streamie, na tym.
Możesz, możesz siebie pozdrowić.
No dobra. Pozdrawiam!
Siema. <laughs> Rozpierdolił hulajkiem, pojechał. Dobra, idziemy dalej. Nie, no to jest hit.
No dobra, to ja ci mówię, mafia jest na mieście. Znaczy jaka mafia? Mafia Ormianów i tych Amiszy. Mafia Amiszy przesiaduje w domku dla dzieci, bo oni się mieszczą w amiszowych domkach. Będzie jutro transport broni o dwudziestej.
Ja niesamowity,
szesnaście pistoletów na wodę w lany poniedziałek będziemy cię lać w pizdę. Czaisz? Mówię ci to tylko dlatego, bo mi tego nie udowodnisz. Tak, malutko nie
Albo możesz podjechać na siłownię?
Poczekaj, zaraz.
On ma najebane dzisiaj nie?
No. Ej, dawno go takiego nie widziałem, stary.
Wypierdalaj! Wypierdalaj!
Znajdę w dziesięć sekund dom, a raczej mieszkanie Dextera Morgana. Patrz. trzy, dwa, jeden, start. Kurwa, gdzie jest Miami? To jest, zgubiłem Miami tu. Tu. Tu mieszka De- Dexter.
Nie biegnij.
O kurwa.
O kurwa, wyjebał szpachlę.